Ale ja teraz chciałabym Wam pokazać inny sposób, lepszy sposób na to, jak być zwierzakiem. Uwaga! W dzisiejszym filmie pokażę Wam sposoby na zamienienie się zwierzaka w Brookhaven. Ale uwaga, uwaga! Musicie tutaj spełnić kilka bardzo ważnych zasad, aby to się udało. Czyli po pierwsze, musi być noc. Po drugie, musicie być bezzębni, tak jak ja. Nie no, oczywiście żartuję. Po trzecie, musicie być sami na serwerze. No i właśnie, mam być sama. I co? I tam ktoś już jest. Tam ktoś jest. Widzowie, nie uda mi się. Nie no, żartuję. Wcale nie musi tak być, jak powiedziałam, więc sobie wymyśliłam to po prostu tu na poczekaniu. W dzisiejszym filmie chciałabym Wam pokazać, jak tutaj się zamienić w zwierzaka. Te sposoby właśnie na to. Wiecie, że w Brookhaven są tutaj takie zawody, które bierzemy sobie, naciskamy i słuchajcie, jesteśmy już w tym zawodzie. O, to Wam się przyda. Na przykład jak ze mną nagrywacie film. Mówię Wam, bądźcie policją. Wy wchodzicie tutaj, dajecie policję, macie policję nad głową i dzięki temu, jak Belka będzie chciała wezwać policję, to bierze telefon, pyk, włączam go, biorę tu i słuchajcie, e, no tak, pracownik tutaj powinien pracować. No to ja nie wiem, dlaczego mi to nie zadziałało, ale bynajmniej tutaj wtedy klikam na policję, no i przyjeżdża policja pod to miejsce, gdzie ja właśnie stoję. Ale ja nie chcę być w tym momencie policjantem, wyłączam to sobie. I tutaj, słuchajcie, powinno być coś takiego jak zwierzę. Mówię wam, jest od jakiegoś czasu tutaj dodany przecież weterynarz, z tego co pamiętam, szukam, szukam. Tak, słuchajcie, scrolluję oczami i na razie, e, o, ratownictwo zwierząt jest i weterynarz. I tutaj moim zdaniem powinno być też, jak zamienić się w zwierzaka. Normalnie tutaj powinna być taka odznaka zwierzę. Może ktoś by chciał być zwierzakiem w Brookhaven, dlaczego o tym nie pomyśleli? Dlatego ja e, zrobię to po swojemu. I ja zamienię się w zwierzaka. Mówię wam, dam radę. No więc, y, rzecz jasna, ja bym chciała się zamienić w kota. W sumie niewiele już mi brakuje, bo mam ogon i uszy na sobie. Tutaj mam też już przygotowane wąsy. No i jak chcę znaleźć więcej rzeczy kocich, to wchodzę sobie tutaj w lupkę i wpisuję sobie cat. Okej. No i tutaj są różne jakieś takie kocie rzeczy i dodatki jakby dla ludzi i tak dalej, ale nie o takie rzeczy mi się chodzi, bo ja nie chcę być ludzkim kotem, tylko chcę być takim najbardziej kotem zbliżonym do tych kotów. No co to jest za impreza? Kto mi tam hałasuje? Oh my god. Tutaj słuchajcie, te koty to nie będzie tak, że klikniecie w to i wy będziecie tym kotem. Zobaczcie, bo to będzie wam na ramieniu, na plecach, na głowie, no różnie naprawdę, widzicie? Są różne śmieszne, memiczne koty, więc y, tak, na tym to polega. No kto mi tam włączył muzykę i mi tym przeszkadza? Patrzcie, ile kotów mogę mieć. Patrzcie na moje plecy.
Zobaczcie. <laughs> Belka, kocia mama. Jak ja bym chciała mieć tak w realu, słuchajcie, ile to jest kotów? Sześć, siedem. O, spoko! Mogłoby tak być. Nie mam nic przeciwko temu, ale usunę sobie je na razie, słuchajcie, żeby nie było. Dobra, więc teraz tak, potrzeba znaleźć nam takiego kota, żebyśmy my się zamienili właśnie w tego kota. No i ja potrzebuję taką głowę kocią najbardziej, a później ciało i tak dalej. Tylko powiem Wam od razu, że tu może troszeczkę czasu minąć, zanim znajdziemy takie rzeczy, które nam się spodobają, będą pasowały i wszystko fajnie zasłonią. No, niestety. Ale teraz tak, mamy tutaj jedną taką głowę. Ona jest trochę jako taka maska, ale ładnie wygląda. Do tego trzeba by było znaleźć na przykład białe uszy i w sumie wszystko git tutaj jest. Natomiast patrzcie na to. <laughs> Jak ja wyglądam? To jeszcze nie Halloween, ale spoko, zaraz o, tadam. Uszy jeszcze te swoje usuwam, no dobra. Tak wyglądam. Tutaj mogę być biała, koniecznie. No i mam tutaj taki problem z tym moim skinem, że ja muszę sobie tą spódniczkę chyba w Robloxie usunąć, bo słuchajcie, no nie da się, nie da się jej usunąć tak po prostu. Patrzcie, pyk, nie ma spódniczki. Nie mam z nią wielki problem, dlatego ten kot będzie miał spódniczkę, jak coś. No, ale ogólnie problemem największym jest, słuchajcie, to, że ja jeszcze nie wyglądam jak kot, bo prawdziwy kot powinien chodzić na czterech łapach, a ja tego nie robię. Dobra, także tak to wygląda. E, Belka mogłaby mieć w takim razie em, białą bluzkę, żeby było, że niby jest takim białym kotem właśnie w spódniczce. Ale ja teraz chciałabym Wam pokazać inny sposób, lepszy sposób na to, jak być zwierzakiem. Uwaga, tadam! Patrzcie na to, jak ja wyglądam. Jestem taką niższą postacią. Jestem już białym kotem, zobaczcie, ale mam czarny ogon. Nie usuwałam sobie tego ogona, ale mogłabym to zrobić. <laughs> Ja ciągle mam tą animację mówienia, dlatego tak się ruszam. Ale ogólnie zobaczcie, wiecie, co mi się teraz przypomniało? Ja nie wiem, czy wy to robiliście, ale takie żołędziowe ludki i kasztanowe, to to mi się tak bardzo przypomina, że ja jestem jakimś właśnie takim ludkiem. Żebym wyglądała jak kot, naprawdę tak fajnie jak kot, no to musiałabym się oczywiście przemalować na biały, tylko że ten biały to jest jakiś taki, ja nie wiem, dobra, dajmy ten biały. No i muszę sobie w ogóle chyba usunąć te włosy, co nie? Bo to tak trochę nie za bardzo. Uszy mam, okej. I teraz twarz, potrzebna byłaby mi kocia właśnie. Ta mina mi się podoba. A, ale żeby to dać, to muszę najpierw swoją minę usunąć. Tylko że jeszcze tak, brakuje mi wąsów. No właśnie, tylko ja tutaj miałam niedawno o te różowe.
No jak to mi się tutaj przemienia? Dobra, mamy różowe. Jestem wścieknięty kot, słuchajcie. Ten ogon to ja myślę, że mogę sobie zostawić. No i jak ja to zrobiłam, moi drodzy? Ja kupiłam sobie to za bodajże sto osiemdziesiąt dziewięć robuxów. Jak to znaleźć? Musicie w sklepie, y, wpisać właśnie cat i to jest w charaktersach, więc w sumie mogę Wam to teraz pokazać. Uwaga, jesteśmy tutaj i, e, zobaczcie, chodzi o to, że, e, musicie kliknąć tutaj w prawym górnym rogu na właśnie Get More. Uwaga. Potem musimy z lewej strony sobie wybrać właśnie charaktersy i tutaj już wpisujecie w lupkę cat. I ja tak zrobię, więc wpisuję cat, enter i już nam coś wyszukuje. I widzicie, są tutaj przeróżne koty i tutaj też jest właśnie taki czarny kot. Możecie być od razu takim czarnym kotem. Ja wybrałam sobie nieco innego skina, no ale to jest, słuchajcie, za sto osiemdziesiąt pięć robuxów. Widzicie, widzicie? Mam właśnie coś takiego. To jest czarny kot, tu jest biały pies i to jest za sto osiemdziesiąt pięć robuxów. Mega, mega drogie, słuchajcie, powiedziałabym. Ale tak, kupiłam sobie to za robuxy, e, i to ogólnie się składa właśnie z takich kilku rzeczy i sobie to zakładacie. A tu jest indykor koło mnie, widzicie? Normalnie zwierzaki atakują Brookhaven. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Co jeszcze ten kot potrafi? To się tego nie spodziewacie. Kot potrafi tańczyć. Widzicie? Widzicie? Ten kot potrafi wszystko. To jest zwariowany kot. Zobaczmy, czy ten indyk tak potrafi. Indyk potrafi ruszać oczami. Patrzcie, jaką ma tą animację. Widzicie to? Ale coś mu z nosa wystaje. Ja nie wiem. Patrzcie, jak śmiesznie głową rusza. Także jest tutaj też taki indyk na Brookhaven. Są różne zwierzaki, widzowie, właśnie w e, tym Robloxie. Musicie sobie kupić w Robloxie, w charaktersach właśnie te zwierzaki. Zresetujcie się w Brookhaven i będziecie mieć. Ale jak się wam podoba właśnie taki biały kot? Ej, mi się bardzo podoba. Minę mogę mu zmienić, kiedy chcę, ale ogólnie chyba wszystko jest y, dobrze. Szkoda bardzo, że tutaj nie ma właśnie y, tej roli na przykład zwierzaka jakiegoś w tych rolach. Szkoda. Ja bym sobie może pobyła jeden dzień jako zwierzak. To byłoby interesujące. No i to jest kittybella, Indykor mówi. No i bardzo dobrze. I kittybella teraz będzie tak właśnie witać was w filmach. Zobaczymy, co na to powiedzą wszyscy, jak się zdziwią. X D, nie wytrzymam. Indykor nawet zaczął tańczyć, słuchajcie. Dziwne, dziwne rzeczy. Takie dziwne rzeczy dzieją się tylko późno, widzowie, bo już jest pół do pierwszej w nocy, kiedy ja to nagrywam, więc wybaczcie takie właśnie pomysły na filmy.
<laughs> Ale ja chciałam być dzisiaj kotem. A co? Taka kittybella. Widzowie, dajcie znać, co myślicie o tym kocie i o tym indykorze. Dajcie znać, czy macie takiego skina, a może macie jakieś inne zwierzę. To też się podzielcie tym w komentarzu. A jeśli filmik Wam się spodobał i dotrwaliście w ogóle do teraz, to napiszcie w komentarzach indykot. O tak, to takie połączenie naszych dwóch nazw. Indykot, a my idziemy na pizzę. Raczej, słuchajcie, indyki nie jedzą pizzy, koty to na pewno, ale my jesteśmy w grze, więc my możemy wszystko i będziemy jeść pizzę. A z wami się tymczasem żegnamy i widzimy się to w kolejnym filmie. Pa, pa!